Wyobraź sobie samochód, który porusza się po płaskim torze kołowym ze stałą szybkością. W takim przypadku jego przyspieszenie skierowane jest do środka okręgu. Jak myślisz, co jest przyczyną takiego przyspieszenia? Dobre autostrady i szosy mają zwykle na zakrętach pewne nachylenie. Czy potrafisz wyjaśnić, w jakim celu? Ciała oddziaływają na siebie. Jak myślisz, co świadczy o oddziaływaniu między ciałami? Kopnięcie piłki powoduje jej ruch. Powieszenie ciężarka na końcu sprężyny powoduje jej rozciągnięcie. Zbliżenie magnesu do rozsypanych drobnych gwoździ umożliwi ich szybkie pozbieranie. Upuszczenie trzymanego w ręce talerza porcelanowego powoduje jego upadek na podłogę i rozbicie. Widzisz więc, że o istnieniu oddziaływań między ciałami świadczą ich skutki. Skutki oddziaływań możemy podzielić na dwa rodzaje. Skutki statyczne, czyli odkształcenia ciał, np. rozciągnięcia, ugięcia, zgniecenia. Skutki dynamiczne, polegające na zmianach prędkości, np. zmiany kierunku ruchu, zatrzymanie, wprawianie w ruch. Jeżeli chcesz zasięgnąć dodatkowych informacji na temat klasyfikacji oddziaływań występujących w przyrodzie, kliknij przycisk Więcej. Zanim poznasz pojęcie siły, dowiesz się, jak opisujemy oddziaływania.
Oddziaływania można opisywać jakościowo i ilościowo. Jeśli przy opisie oddziaływań i ich skutków posługujemy się tylko słowami, opisujemy oddziaływania jakościowo. Na przykład ciężarek odkształcił sprężynę. Natomiast w ilościowym opisie oddziaływań posługujemy się pojęciem siły, która jest miarą oddziaływań. Na przykład ciężarek działa na sprężynę siłą o wartości 10 newtonów, skierowaną pionowo w dół. Siła jest wielkością wektorową. O tym, co dzieje się z ciałem, decydują wspólnie różne oddziaływania. A więc o zachowaniu się ciała w wyniku oddziaływania ze swoim otoczeniem będą decydować wszystkie siły działające na rozważane ciało. Siłą wypadkową działającą na dane ciało nazywamy siłę zastępującą działanie wszystkich sił i powodującą takie same skutki. Wektor siły wypadkowej jest sumą wektorową sił składowych.
Czy wiesz, jak znajdujemy siłę wypadkową? Wektor siły wypadkowej jest sumą wektorową sił składowych. To znaczy, że na przykład gdy na ciało działają cztery siły Q, R, T, W, to siła wypadkowa opisana będzie następującym wzorem. Ten wzór informuje nas, że siła wypadkowa FW zastępuje nam cztery siły Q, R, T, W. W celu graficznego dodania wektorów powinniśmy zastosować jedną z dwóch metod. Tę, która jest dogodniejsza w danej sytuacji. Metodę równoległoboku, metodę trójkąta, wieloboku. Czy potrafisz wyjaśnić, kiedy siły działające na ciało równoważą się? Przeanalizuj następujący przykład. Kulka wisi na nici. Działają na nią następujące siły. P. Siła ciężkości, N. Siła naprężenia nici. Obydwie siły mają ten sam kierunek i wartość. Przyłożone są do tego samego ciała, a ich zwroty są przeciwne. O takich siłach mówimy, że się równoważą. Ich wypadkowa jest równa 0. Innymi słowy, ciężarek nie zerwie nitki, ponieważ siła naprężenia nici jest taka sama jak siła ciężkości działająca na ciężarek. Co dzieje się z ciałem, jeśli działająca na nie siła wypadkowa ma wartość 0? A co, gdy siła wypadkowa jest różna od zera? Mówią o tym znane Ci już zasady dynamiki Newtona.
Pierwsza zasada dynamiki Newtona brzmi następująco. Jeśli siły działające na ciało równoważą się, to ciało pozostaje w spoczynku lub porusza się ruchem jednostajnym.